Witaj w wyższym wymiarze kobiecego biznesu. To przestrzeń dla wizjonerek, dla kobiet, które wiedzą, że sukces nie kończy się na liczbach, a zaczyna w obecności. Tutaj odkrywamy inną drogę, drogę, w której Twoja pełnia wyznacza tempo, gdzie miękkość i strategia idą ramię w ramię, gdzie bogactwo i sukces są Twoim prawem od urodzenia. Nazywam się Małgorzata Nowak, jestem mentorką kobiet, które nie chcą już prowadzić z lęku, które wybierają prawdę, nawet jeśli kosztuje. Prowadzę mentoringi, w których odzyskujesz głos, pole, obecność, bo biznes duszy to nie alternatywa, to przyszłość dla tych, które są gotowe wejść w pełnię. To jest wyższy wymiar kobiecego biznesu. Twój czas, Twoja prawda, Twój magnetyzm. Marka osobista to rozwój osobisty na dopalaczach. A marketing Twojego biznesu to jeszcze wyższy poziom. Właśnie dlatego pracuję z kobietami i ich biznesami, gdzie kobiety odkrywają swój wewnętrzny głos, tworzą przekaz tak mocny i tak klarowny, że mówi wprost do ich wymarzonych klientek, a także uczą się, że biznes to głębokie towarzyszenie drugiemu człowiekowi w drodze, a nie zwykła sprzedaż produktu. Wiem, że naprawdę bardzo wiele osób boi się sprzedaży w internecie, dlatego dzisiejszy odcinek w całości dotyczy całkiem powszednich i normalnych lęków, które pojawiają się, gdy promujesz siebie online. Pierwszy lęk, jaki obserwuję u swoich klientek, to lęk przed oceną. Lęk przed oceną jest jednym z najczęstszych. Brzmi tak. Jeśli pokażę się taka, jaka jestem, bez scenariusza, bez filtra, mówiąc to, co tak naprawdę chcę powiedzieć, to co będzie po drugiej stronie? Najczęściej pojawia się myśl, a co jeśli ktoś mnie oceni za to, że mówię swoją prawdę? A co jeśli oceni mój wygląd? A co jeśli oceni mój głos? Na poziomie biologicznym wszyscy mamy potrzeby przynależności. Chcemy pasować, chcemy czuć, że gdzieś należymy. A kiedy stajesz w swojej prawdzie, stajesz w swojej marce i mówisz, chcę przyciągnąć swoją wymarzoną klientkę, to musimy rozpoznać, co się w nas uruchamia w chwili, gdy myślisz. Jeśli powiem to, co chcę powiedzieć, jak to zostanie odebrane? Pamiętaj przy lęku przed oceną o jednej rzeczy. Ocena zazwyczaj jest lustrem. Zapytaj siebie, gdzie w tej chwili sama siebie oceniasz. Wobec jakich słów jesteś najbardziej krytyczna? Jak oceniasz swój wygląd? Sposób, w jaki pokazujesz się w biznesie. Bo lęk przed oceną najczęściej dotyczy tego, co my same już wcześniej w sobie osądziłyśmy. Przykład z mojej drogi. Gdy dopiero zaczynałam, miałam bardzo dużo lęków związanych z wyglądem i moim głosem. Nieświadomie nosiłam to wszystko w sobie. Gdy pojawiłam się online, bardzo bałam się, a co jeśli ktoś powie coś o moim wyglądzie? A co jeśli ktoś nazwie na głos coś, w co sama wierzę, a mnie boli?
Musiałam usiąść ze sobą i powiedzieć do siebie: Gosiu, jedyną drogą, by przestać bać się oceny, jest zacząć honorować wszystkie swoje części. Czy wydarzyło się to z dnia na dzień? Nie. Czy to była najlepsza rzecz, jaką zrobiłam dla siebie? Absolutnie tak. To zawsze będzie jedną z najcenniejszych rzeczy w naszym życiu. Zacząć honorować te części, które kiedyś wskazywałaś palcem, albo obwiniałaś, albo których się wstydziłaś. Jeśli mamy pokazywać się tak, jak pragniemy, to w porządku, że nie czujesz się na 100% pewna ze swoim głosem, wyglądem czy ofertami. Prawda jest taka, że zawsze warto zatrzymać się i zapytać, jak mogę uhonorować siebie bardziej? Jak mogę przebaczyć sobie umniejszanie? Jak mogę zacząć naprawdę dbać o tę wersję siebie? Co ja wtedy zrobiłam? Codziennie za każdym razem, gdy patrzyłam na siebie albo obserwowałam siebie i uruchamiał się mój wewnętrzny sędzia i krytyk, oddzielałam ten głos od siebie. Nosiłam przy sobie małe zdjęcie mnie z czasów, gdy miałam 5 lat i miałam je zawsze pod ręką. Pytałam się, jak powiedziałabym to jej, jakbym na nią spojrzała, jakbym do niej mówiła, czy wstydziłabym się jej? I kiedy patrzyłam na tamtą wersję siebie i z nią rozmawiałam, pojawiało się w ciele poczucie miękkości i poczucie bezpieczeństwa. Wiedziałam, że potrafię o siebie zadbać i ochronić się przed starymi myślami. Patrzyłam na to zdjęcie i mówiłam, kocham cię, jesteś wspaniała. Potem spoglądałam w lustro przy każdej okazji i mówiłam, dobrze ci idzie, naprawdę dobrze, kocham cię. To była praktyka i do dziś tak do siebie mówię. Gdy czuję wkurzenie albo lęk, przytulam siebie albo patrzę w lustro i mówię, robisz to świetnie, kochanie, idź dalej. Najczęściej boimy się oceny tam, gdzie wciąż trzymamy w sobie jakieś stare wierzenia. Dziś, gdy ktoś mówi coś na mój temat niepochlebnego, ja po prostu w to nie wierzę. Drugi lęk, który najczęściej pojawia się u moich klientek, to lęk przed byciem niezrozumianą. I mówię to klientkom, zbudowanie poczucia bezpieczeństwa w byciu niezrozumianą to jedna z najwspanialszych rzeczy, jaką możesz dla siebie zrobić. Nie jesteś dla wszystkich i nie wszyscy będą cię rozumieć. Co to oznacza? W temacie bycia niezrozumianą, jedyną osobą, która musi cię zrozumieć, to ty i twoja wymarzona klientka. Na końcu dnia wiesz, że twój głos ma znaczenie, twoja praca ma znaczenie, a to, co mówisz, jest celowe, intencjonalne i przeznaczone dla twojej idealnej odbiorczyni. Prawda jest taka, że zawsze znajdzie się ktoś w internecie, kto cię nie zrozumie. Ktoś się nie zgodzi. Ktoś nie zobaczy cię tak, jak pragniesz być widziana, albo nie pojmie tego, co robisz. Często nawet osoby najbliższe nie rozumieją naszej drogi. Nieraz chciałam pójść własną ścieżką i ci, którzy byli najbliżej, mówili: zwariowałaś, nie rób tego, to niebezpieczne, to naprawdę słaby pomysł.
A dla mnie to było dokładnie to, czego chciało moje ciało i moja dusza. Musiałam zrozumieć, że to ma sens przede wszystkim dla mnie. Mam się czuć sama dobrze ze sobą i z osobami, którym służę, którym towarzyszę, którym pomagam. Wiele z nas bywa niezrozumiałych. Często nikt nie chce zobaczyć nas tak, jak my widzimy siebie, naszej pracy czy intencji. Kiedy zrozumiesz, że każdy komunikuje się przez pryzmat własnego życia, własnych doświadczeń, przekonań o tym, co jest możliwe, a co niemożliwe, tak zwanych kodeksów wyniesionych z domu, definicji dobra i zła, zobaczysz, że ludzie projektują to na świat. Najodważniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, zwłaszcza gdy mamy wielkie wizje, marzenia, cele, jest mówić do siebie z maksimum współczucia, honorować swoją każdą część i pamiętać, że każda niezgoda czy komentarz przychodzi przez czyjś filtr. I teraz dam Ci praktyczny krok. Większość osób na starcie i nie tylko na starcie chłonie za dużo komentarzy, scrolluje, treści. To bezpośrednio wpływa na to, jak się pokazujesz, co myślisz o sobie, czy jest dla ciebie miejsce, jak zdobywać widoczność i zrobić to dobrze. Kiedy karmisz się wieloma głosami, twój podświadomy umysł zaczyna udowadniać prawdziwość nieuświadomionych przekonań. Znajdziesz o wiele więcej klarowności, odwagi i odporności, gdy założysz tak zwane klapki na oczy. Postawisz granice dla tego, co konsumujesz w rozmowach, podcastach, książkach, treściach online. Stwórz sobie bezpieczny kontener, chroń swoją energię i pamiętaj, że twój własny głos ma być najgłośniejszy, najbardziej współczujący i najbardziej ci kibicujący. Trzeci lęk to lęk przed zrobieniem czegoś źle. Wyłóżmy karty na stół. Nie ma dobrze i źle. Nie ma dobre i złe. Wszystko jest neutralne. To ty nadajesz znaczenie doświadczeniu. Jeśli tworzysz treści, ofertę, prowadzisz rozmowę z taką podskórną narracją, muszę zrobić to idealnie, żeby dostać wiadomość, żeby mieć więcej wyświetleń, żeby mieć większą sprzedaż, oklaski, więcej followersów, zapraszasz do swojego ciała dysregulację układu nerwowego. Jeśli jakakolwiek część ciebie boi się potencjalnego złego rezultatu, ciało włączy ochronę. Pod tytułem: jeśli to opublikujesz i nie będzie perfekcyjnie, nie będzie sprzedaży ani lajków. Chronimy cię.
I nagle czujesz zmęczenie, zaczynasz scrollować, sprzątasz łazienkę, spisujesz jeszcze jedną strategię, masz galopadę myśli i zapętlasz się w tym myśleniu. To wszystko jest ochroną przed domniemanym zagrożeniem, oceną, porażką, rozczarowaniem. Jak z tym pracować? Zapytaj, i co z tego? Albo co najgorszego może się wydarzyć. Albo co to właściwie znaczy zrobić źle. Nazwanie lęku odbiera mu moc. Nie ma lajków? Okej. Co ja z tego robię na swój temat? Nie ma komentarzy? Dobra. Co to ma znaczyć o mnie? Nie ma sprzedaży? Jaką historię do tego dopisuję? Kiedy odklejasz historię od wyniku, odzyskujesz sprawczość. Możesz wtedy powiedzieć, dobra, nie poszło mi najlepiej, zbadam to, czemu tak się stało. Ten post poszedł lepiej, tamten gorzej, sprawdzę. Czy potrafię spojrzeć na te informacje neutralnie? Czy mogę wrzucić swój post ponownie z jakimś innym tytułem, a może z inną energią, jak będę po spacerze? Usiądź, zauważ, gdzie nadajesz znaczenie pomyłce. Zapytaj, jak mogę nadać temu inne znaczenie. Ja nazywam to takim domknięciem sekwencji, czyli nazywasz lęk, patrzysz mu w oczy, pytasz, co jeśli i decydujesz, co zrobię wtedy, jak o siebie zadbam. Kiedy nadajesz temu imię, zmieniasz historię, robisz to z nowej energii i mówisz do siebie z czułością, to w porządku, to tylko post, uczę się, rosnę, dajmy temu jeszcze jedną szansę, wyjdę na spacer, utnę sobie drzemkę, wypiję herbatę, kawę, zadzwonię do przyjaciółki, może popłaczę, może uderzę w poduszkę, wypiszę, co mnie tutaj złości, poruszę energię, wtedy wracasz do równowagi. Gdy będziesz gotowa, neutralnie sprawdzasz, co zmienić. Ewentualnie publikujesz ponownie i idziesz dalej. Z czasem dojdziesz do miejsca, w którym wszystkie informacje, które zbierasz, tak, czyli nie wiem, lajki, ile się osób zapisało, ile się sprzedało, będziesz wiedziała, że to są po prostu dane. Nie muszą mówić nic o twojej wartości, dobroci, wystarczalności. To tylko informacja, na bazie której budujesz pewność i kontynuujesz swój ruch. Niedawno jedna z moich klientek świętowała ze mną swojego pierwszego trolla. Napisała do mnie: świętujemy, zostałam głęboko niezrozumiana. Jestem z niej naprawdę bardzo dumna, bo bądźmy szczere, jeśli przez całe życie próbujemy całkowicie uniknąć konfrontacji, niezrozumienia czy tak zwanego wywołania do tablicy, no to po prostu tak się nie da. Nie znam osoby, której nikt nigdy o nic nie osądził. To się dzieje od czasów szkoły. Nie wiem, czy pamiętasz, takie karteczki nalepiało się na plecach, a potem wszedł internet i ocenianie wszystkiego.
Porozmawiajmy więc o tym lęku. A co jeśli ktoś coś powie? Jaką pracę wykonała w sobie moja klientka, żeby napisać Świętuję trolla? Po pierwsze, wiedziała, że musi nazwać, czego dokładnie się boi, kiedy ktoś coś o niej powie. I sprawdzić, która część w niej w to wierzy. Zrobiła pracę z układem nerwowym. To, co ktoś o mnie mówi, jest prawdziwe tylko wtedy, gdy ja w to wierzę. Jeśli żadna część mnie tego nie kupuje, to jest ich percepcja mnie. Za każdym razem przed pokazaniem się online regulowała ciało, osadzała się, wiedziała, że mówi z najwyższej integralności i prawdy, używała głosu z mocą i miłością. I tak, gdy ktoś wskazuje paluchem, gdy pojawia się jakiś niepochlebny komentarz, który odbierzemy, tak zinterpretujemy jako negatywny, to może się uruchomić lęk. A co jeśli ktoś się ze mną nie zgadza? A co jeśli nie umiem wyrazić tego, co czuję? A co jeśli to mnie zrani? A co jeśli nie potrafię się obronić przed tym? To ważne pytania. Moje zaproszenie jest takie. Wypisz wszystko, czego najbardziej się boisz, że ktoś powie w momencie, gdy szczerze wyrazisz to, co czujesz, gdy pokażesz się w pełnej autentyczności, gdy sprzedasz i opowiesz o swoim produkcie, ofercie, jakie lęki się pojawią, zapisz je, daj im świadomość. A potem zapytaj, do której części mnie to mówi. Ktoś może powie, wyglądasz tak i tak, nie wiem, brzmisz beznadziejnie. Kto we mnie mógłby w to uwierzyć? 17-latka we mnie, a może sześciolatka we mnie? Oddziel się wtedy od tego, jak najlepsza przyjaciółka, czuły rodzic, którego zawsze potrzebowałaś. Taka bezpieczna przystań dla siebie i powiedz tej części to, czego potrzebuje. Bądź dla siebie łagodna. Jeśli trzeba, poproś o wsparcie. Przyjaciółkę, mentora, coacha. Zapytaj też, czego będę potrzebowała potem, by znów poczuć się bezpiecznie w ciele. Może przytulenia, może rozmowy, może ciepłej kąpieli, drzemki, spaceru. No i na koniec moja ulubiona praktyka. Jeśli zamierzasz pokazać się w swojej prawdziwej energii i powiedzieć to, co od dawna chcesz powiedzieć, poproś kogoś, by utrzymał dla ciebie przestrzeń. Napisz do swojego coacha, mentora, przyjaciółki, może jakiejś swojej grupy rozwojowej. Na przykład dziś mówię w internecie o tym i o tym. Idę z odwagą. To mój pierwszy raz na Instagramie, TikToku, nie wiem, to mój pierwszy podcast. Będziesz ze mną, zostawisz komentarz, poświadkujesz mi. Wiesz, nie musisz robić tego sama. Właśnie dlatego zatrudniamy mentora, coacha, jesteśmy w społecznościach, żeby mieć takich swoich czułych świadków tych aktów odwagi.
Cokolwiek się pojawi, czy potrzebujesz, nie wiem, dzień pauzy, czy przytulenia, ktoś jest obok. Pamiętaj, że Twój głos jest ważny. Jesteś widziana, kochana i potrzebna. Twoja praca ma znaczenie. Twoje światło jest dziś potrzebne bardziej niż kiedykolwiek. To, co robisz ze sobą, jest odważne i piękne. Gratuluję Ci, bo jestem pewna, że już wykonałaś w sobie niemało pracy. To wymaga celebracji i świadkowania. Większość ludzi nigdy tam nie wejdzie, a Ty jesteś na tyle odważna, by to zrobić.